Siemanko, siemanko, z tej strony Oliwia. Dzisiaj mamy nietypowy odcinek. E, to jest, że za każdym razem jak zginiemy, pojawimy się w innej grze.
Elo, elo, z tej strony kolejny piękny, po prostu piękny odcinek, ale klikamy dźwignię i wychodzimy.
Uważajcie, bo tutaj ja nie chcę spać. Ja nie chcę już do...
Słuchajcie, tak, no mamy po prostu, wiecie.
Idziemy tędy. O kurde. Trzeba uważać, widzowie.
I teraz po beczkach Majka nie umrzyj.
Nie cierpię chodzenia po beczkach. Ej, a one znikają?
To! Może...
Więc pojawimy się w innej grze, jak zginiemy, więc widzowie musimy uważać, naprawdę.
Uh! Nie, widzowie, zginęłam!
I jest ze mną...
Maja!
Nie.
Maja, ale wyjdź.
Dobra. Lecimy, widzowie.
No nie.
Chodź, Julian.
No nie, Maja nam już dedła.
Czekaj. Okej, idziemy.
No nie, już Maja umarła nam.
No tak szybko.
Ja jestem najlepszy w hobby. A więc ja tak nie umrę.
Lapapam.
O nie, to są te igły.
Dedłam! O, jest.
Mamy żadnego bekę.
I to na Oliwicach.
Mamy survivala.
Jesteście?
Jestem, jestem. Sobie odpalę nawet potka widzenia w ciemności.
Musimy sobie wziąć to.
Widzowie, zostały tutaj moje wszystkie rzeczy.
Myślę, że jakiś...
Co jest, Maja? O, co się ze mną dzieje?
I musimy jakoś... Aha, jeszcze zbrojka. Musimy, widzowie, jakoś zginąć, bo na Oliwicach się nie da zginąć.
Da się, da się, da się. Mam diamentowy pikaks.
Diamentowy, po co ci?
Mogę cię zabić.
Nie!
<laughs>
Ja idę do lawy. Papa. No zostaw mnie!
Przepraszam. A gdzie jest lawa na Oliwicach? Creeper! Gdzie jest lawa na Oliwicach tak w ogóle?
Ja spadnę z dużej wysokości.
Na tym!
Ale nie powoduj się tu. Maja, mogę cię zabić.
Nie. Zostaw mnie.
Wiedźma!
Wiedźma! Strzel nas!
A.
Potką osłabienia. No, Juliek!
Co, musimy jakoś umrzeć?
Le, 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 le.
A pokazać ci, co ja mam? Za tobą!
Bij mnie.
A, nie możemy tak szybko umrzeć.
O nie, widzowie, tak mało. Tak, zombie!
Nie ma...
Jej!
Oliwia... Oliwia, ona umarła!
Okej. Okej. Okay.
Maja, to...
No bij mnie, Julian!
Nie, co jest?
Aaaa! O, o! O!
Razem widzowie.
Szkoda, ale musimy umrzeć.
Mhm, o ja jestem akurat crewmate'em. Widzowie, jesteśmy w Among Usie. Pierwszy filmik z Among Usa. Uuu.
I z Brawla może będzie.
Widzowie, cieszycie się?
Nie, no nie wiem, czy nas przeniesie do takiej gry.
Bo nigdy nie nagrywaliśmy
Dobra widzowie, robimy tutaj, o, bijemy.
tego.
Musimy nabić dużo.
No go, go, go.
Tak z dwadzieścia może tych kamyczków takich.
Dobra.
O, mamy dwadzieścia, więc zadanie wykonane.
Zabierzemy.
Ja też zaczynam już gierkę.
Oj.
My nie zaczynamy jeszcze, ale zaczynamy teraz.
Już znaleźli. Okej.
Ja będę miał najgorzej. Ja do... A, jestem impostorem jeszcze!
Super.
To jak ty zginiesz?
O kurde, i to będzie...
Albo go wywalą.
No będę musiał zostać wywalony, ale nie wiem jak, żeby jeszcze nikomu nie powiedzieć. Że... Dobra, jestem, robię kartę.
Dobra, widzowie. Co takie głośne? Weź to ścisz.
Ej, widzowie! Gdzie my jesteśmy? My nie jesteśmy w zwykłym Among Usie.
Co jest? Czemu wszyscy czarni?
Gdzie my jesteśmy, widzowie?
O co chodzi? Mm, okej.
Co tu się dzieje? Ja nie chcę tak szybko biegać. Jak robić zadanie?
Dobra. Idziemy robić resztę zadań, które nam zostało.
Halo?
Okej. Idziemy, idziemy. Tutaj tak, tu są... Nie, tylko tyle zadań.
Widzowie, nie rozumiem tej gry. Nie rozumiem.
Okej. Ciekawe, jaka będzie następna gra, jak zginie. Mam nadzieję, że aż tak szybko nie zginę, bo chcę trochę pograć w Among Usa.
Widzowie, wychodzę, no bo widzowie, co to jest?
No ja też chciałbym z Oliwią pograć w Among Usa.
Mhm. Nawigator nic nie mamy.
O.
Ale idziemy...
Ty masz na rogu, gdzie mo- możesz to zrobić.
Admin. Nie, w storage'u jest. To idziemy do storage, a tutaj mamy kabelki moje ulubione. Okej, mamy kabelki zrobione. Idziemy po kolejne kabelki chyba. Tak, kabelki. Dobra, mamy kabelki zrobione. O nie, oślepienie zrobili. Dobra, zobaczmy. Mamy w adminie. Już wszystko chyba w adminie zrobione.
No dawajcie, klikajcie.
No nie. Znaleźli ciało, więc już impostor zabił dwóch osób.
W końcu, Boże.
To dosyć dobrze.
No, u mnie jakoś się nie składa, że impostor będę... Że impostor jakoś nie chce mnie zabić. Impostor.
Mnie też na razie nie bije.
No widzowie, w końcu normalnie.
Możemy to robić? No ja nie mogę. Nic nie możemy tu robić, widzowie. O.
Dobra.
Robimy te.
W ogóle nie umiem zagłosować, ale nie wiem dlaczego wszyscy niby czarni. Nie wiem, o co chodzi.
Musisz kliknąć, żeby zagłosować.
O. Dobra.
Wiem.
Gramy.
Dobra, mamy dalej ciemno, więc impostor może się za mną ciągle kręcić.
O, róż, różowy się pojawiła. Mamuś.
Tak.
O, już naprawili światło?
Dobra, gramy, ale widzowie, jakie mamy grać?
Nie, nie mamy nic. Mamy coś w storage'u, więc idziemy do storage'a.
Nie, nie głosuję na siebie.
Mm, nie, tutaj nie jest storage.
Czekaj.
Tu jest storage, nie, to jest komunikator, a w electricalu. No nie, nie wytrzymam. Okej.
A, już prawie zrobiłem taska.
Nie wiem, kto jest impostorem, może to na czacie będą pisać.
No bo chyba ja nie chcę grać sto lat w Among Us. Chcę tylko umrzeć. O i widzowie, dzisiaj będzie live też.
Tak, chyba będzie. Więc będzie o...
O nie.
Mm,
Kto wylatuje? Nikt.
może o trzynastej, a może... No tak, może o trzynastej albo o dwunastej trzydzieści, więc wpadajcie na mój kanał, obserwujcie, żeby być.
A teraz jest jedenasta pięćdziesiąt siedem.
No więc może o dwunastej trzydzieści albo o trzynastej. To jeszcze pomyślimy, widzowie. A my tu gramy cały czas w Among Usa, więc security. Tu jest...
Gramy.
Nie, tu jest dwa zero. W Electricalu to idziemy do... Nie, ja poszłam źle. Idziemy do Electricala. Drugą stroną się do Electricala idzie.
Czysty.
Więc idziemy na, do Electricala.
A widzowie, idziemy sprawdzić na kamery.
Tu będzie chyba Electrical.
A ciekawe, co teraz będzie, że gierka może...
Może coś fajnego, no. O, tutaj mamy do zrobienia kabelki.
Nie, to nie ma kamer. Kamery były, były gdzieś tu.
Dobra, kabelki zrobione.
Był Roblox, teraz Minecraft, teraz Among Us.
No, fajnie. W reaktorze też nie jest nic do zrobienia. Do storage'a, Electricala.
U mnie impostor nikogo nie zabija jakimś cudem.
Tu jest, będzie, tak, tu jest elekt...
Zamrożone ciało.
Oj, zabili mnie widzowie, pa! Znaczy, no nowa gra będzie.
Kaj.
O, widzowie, jesteśmy teraz w Brawl Starsie, co się stało? Ogólnie to będzie pierwszy odcinek z Brawla. Z Brawl Starsa.
To jesteśmy w Brawl Starsie i nigdy nie nagrywaliśmy.
Tak.
Jest.
Divided to Julian, a Oliwia to Maja.
Nie.
Wow.
Ja jestem Kitty, więc chyba czas, Maja, zacząć rozgrywkę, co?
No, czas start.
Starcie!
Ja jeszcze nie, ja sobie jakiegoś zadymiarza wezmę.
Może weźmiemy tego, tylko sobie go jeszcze trochę zaupgrade'ujemy. Okej, ja już mam wybranego, a wy?
Ja już też, ja mam tego podwójnego.
No, on ma, zobaczcie, jakiego fajnego ma.
Patrzę na ośmiobitowca. Okej, Maja wzięła bula.
Więc gramy.
A czekaj, jest zadyma.
No, inaczej się nie da grać.
Dobra. Mam nadzieję, że teraz nie przegramy.
Tak, to jest bardzo łatwo w Brawl Starsie zginąć. No więc Brawl Stars nie wiem, ile będzie trwał, ale dobra, idziemy do zadymy.
Tak najmniej chyba Brawler. A Amogus najwięcej będzie trwał.
Mhm. Dobra, lecimy.
Już prawie umarłem. Jak wy się trzymacie?
Ja już! Dobra, widzowie, pomyśleliśmy, że trzeba przegrać, a nie zginąć, bo to by było naprawdę za łatwe. Ja jestem bramkarzem tu.
Strzelę gola! Nie, odbił ode mnie!
Lecę wam pomóc. Mam piłkę, mam.
Nam się to nie uda.
O nie, zginęła!
Teraz ty, Oliwia.
Nie, też zginęłam, dobra, ale Maja, musimy przegrać.
A jeszcze mamy szansę.
Dobra.
Gramy nadal, widzowie.
Julian, nie no do tej bramki.
Chrońcie mnie!
No chronię.
Dobra, super gola strzeliłem. Mamy gola!
Mamy gola? Nie mamy. Jest, dobrze.
Jest i chyba tak szybko nie umrzemy w Brawli.
Dawać tą piłkę, żeż. No nie wytrzymam, widzowie, jak widzicie, oni są naprawdę tutaj za mocni. Ale fajnie, że mamy Brawl Starsa.
Mój brat. O nie no.
Pewnie będzie dużo hejtów, że niby Brawl Stars jest dla dzieci i tak dalej, ale to nie jest dla dzieci.
Każdemu podoba się nawet Brawli.
Mam piłkę!
Dawaj, dawaj, strzelaj!
No byłam tak blisko bramki.
Ja też, no ale to ciężkie jest. Mam piłę, chrońcie mnie! <laughs> Maja już jak ból wjeżdża. <laughs> Jest!
Jest! Super było, widzowie, dobrze. Wygraliśmy. Majka się cieszy. <laughs> Majka jak ból wjeżdża.
<laughs> No dobra, kolejna rundeczka.
Nie wytrzymam. Kolejna rundeczka.
Ej, mam, o, mam, mam tego, mam, mam,
Pasa?
O nie, rer się.
I nic nie trafił z pasa.
No rera.
Dobra, ja sobie biorę zadymiarza. Może go ulepszyć mogę. Nie, nie mogę.
Zaczynajmy.
Dobra, ja tak. A wy gotowi?
Tak.
Majka wybiera jakiegoś zadymiarza.
No ile ona będzie wybierać tego zadymiarza?
Majka. <laughs> Swojego ulubionego.
Gotowy.
Maja już?
Nie, tej tu nie ma, no. Strzelę w nią zaraz.
Co?
No ile na nią czekać?
Maja, kliknij!
Maja! Kliknij to!
Ile ona może to robić, widzowie? Maja!
Nie no, będziemy na nią czekać sto lat.
No Maja, rób to rzecz. Kliknij. No będzie tą, tą przytulać pięć lat.
<laughs>
<laughs> To ja w tym czasie sobie jakiegoś zadymiarza wybiorę. Dopóki ona to robi.
No nie.
Biorę El Primo. Majka, no szybciej!
Nie no, spauzuję.
Julian, już! <laughs> Ile można było? Na nią czekać, widzowie. <laughs>
Pół roku w Brawli czekać na jedną. Oni mają Edgara. Znaczy tego. Piłka jest już zakazana. Mam nadzieję, że żyjecie.
Żyję.
Czekajcie.
Maja, strzelaj tą gola tego!
Oliwia, nie mogę.
Majka!
Kto ma piłkę?
Majka, no pie! Maja się z nim bije, a nie piłkę bierze, a była obok niej.
Oliwia!
No nie mają piłę.
Gdzie jesteśmy?
Nie. Dawaj.
Julian!
Mam.
No kurde, widzowie!
Nie było! Było!
Nie!
Umarłem! No to jest zadyma już cięższa, my to przy... My to przegramy.
Chronić bramki! Chronić bramki!
Dobra, ja mam super idealnie atak, mogę bardzo mocno strzelić.
Oliwia ma piłkę, Julian ma piłkę, Julian, dawaj, Julian!
Ej, weźcie mnie, chroncie!
Julian, szybko!
No chroncie mnie, bo tam jest...
No ale mnie też zabijają! Szybko! Gdzie piłka?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, no chodź, chodź, chodź.
Podaj, Julian, podaj!
Umarłam!
Podaj!
Nie mogę! Dobra. Proszę, nie używaj. Ja użyję super atak, żeby on dostał tylko tą głupią piłkę. No nie no.
Widzowie, co tu się dzieje?
No nie no, to jest...
Mam super atak!
Gra, gramy, widzowie, gramy. Kto to? A to ty, Oliwia.
No kurde!
Aha, masz, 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 masz.
Mam, mam piłę!
Szybko dawaj!
Ej, no bo ten ziomek jest mega twardy.
Rakietnicowy tak. Jest przy bramce ich! Umarłem. Ej, no nikt nie ma gola i przegramy.
No nie. Julian, gol! Leci do nich!
Siedem, trzy, cztery, trzy, dwa, jeden!
Znaczy...
Zabiłem go.
Dogrywka.
No mieli gola! Ale czemu oni nie? Oliwia! No czemu oni jeszcze są nieśmiertelni?
A masz, masz, masz!
Kto ma piłkę?
Ja!
Dawaj, chronię cię.
Jest!
Jest!
Udało się!
Ej!
Jest!
I to był najlepszy moment.
Jednym golem wygraliśmy.
Patrz. Ja, mnie tu nie ma.
<laughs>
Ja tam biegnę.
Dobrze było.
To chyba już koniec odcinka?
No ale przecież wygraliśmy, nie?
No to już... Kiedy my umrzemy?
A nie przegraliśmy.
Macie pasa?
Ja nie mam.
Ja nie mam.
A nie, ja mam. Ale to gemy.
Dawaj.
Znaczy te te. To co, jeszcze raz? O! Mam skina.
A czekajcie!
Barley.
Barleya mam.
Mam do otwarcia.
Ośmiobitowiec.
Nie.
No nie, no co? To już masz prawie więcej od mnie.
Mam klejnoty, klejnoty
Mam Barleya.
Gotowy jestem.
Maja gotowa?
Jeden mały czołdzik.
Nie.
<laughs>
No ile ja tych mam do odebrania?
Maja, bo znowu będziemy na ciebie pięć lat czekać.
Ona ma rzadki, rzadki.
Nie wytrzymię no.
Jackie zdobyła!
Jackie?
No. O, Maja odblokowuje nowego zadymiarza.
Czemu Maja jest offline?
Co?
Chyba ją wywaliło.
Wywaliło mnie.
Dobra, widzowie, czekamy na Maję.
Co ja gadam?
Maja, już gotowa jesteś?
Nie.
Eee, widzowie, poczekajcie, aż Majka będzie gotowa, bo to będzie trwało wieki. Dobra, widzowie. No.
Nie wiem, gola prawie. Ej, ktoś ma piłkę ze złych!
Oddawaj tą piłkę! Nie!
Kto ma?
Ja!
Dobra, co on?
<laughs> Majka mnie broni!
Tylko...
Nie, no!
Jo!
Jest! Ale co jest? Dobrze.
Tego dziadka trzeba rozwalić. Ja mam.
Jada?
Bronicie. Jest!
Już mamy dwa gole!
No widzowie, my to naprawdę będziemy wieki robić.
Ale po jak ja tu strzelałem normalnie.
Ja już nie wiem, ile my rundek graliśmy. Co jest?
Dobrze jest.
Zaczynajmy.
Co wy macie za skiny w ogóle?
Ej, dobra, mam star dropa.
Też mam.
Ja znaczy mam pasa.
Też mam.
Rzadki.
Bo widzowie, otwieramy, uwaga.
Rare.
Aj, nie było nic dobrego.
Ja dostałem przynajmniej błyskotki.
Ale...
Maja wybiera zadymiarza. El Primosa. Idziemy. No Maja! <laughs> Ona wybiera zadymiarza.
Maja szybciej.
Nie no, my nigdy nie skończymy w Brawla.
<laughs> My jesteśmy tak dobrzy.
No właśnie.
Teraz musimy przegrać.
Ale nie dajmy się przegrać.
Co?
Dajmy się przegrać.
Czemu?
No my nigdy nie skończymy tego brawla.
Mam piłę.
No co oni tacy dobrzy są?
Na piłkę gram pro!
Ej, oni są lepsi!
<laughs> Majka!
Ale i tak mam drzwi.
No już strzelił.
Ty!
Dobrzy są.
Jestem obra... obrońcą.
Ta obrońcą, no Majka, już, już.
O, mam piłkę, chrońcie mnie!
Ma, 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 Maja!
Biegnij z tą piłką!
Oliwia!
No przecież masz żadny. Remis!
Dobrze!
Remis, remis!
Amelka się cieszy, że gola strzeliła. Co tu się dzieje?
Ej, nie, mam problemy.
No mam mega problemy.
Nigdy nie strzeliłam gola!
Ona się cieszy.
Nigdy nie strzeliłam!
<laughs>
Najlepszy mój dzień w życiu!
Umarłem.
Czemu ja do piłki nie biegłam?
No biegnij, Oliwia. No nie ma jak.
Mama, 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 mama!
Nikt nie ma.
Mam! Mam!
O, o, nie!
Mam piłkę!
Kitty! Dawaj tego!
Nie! On ma mało, bijcie go!
Że to koniec już gry.
Nie. O, widzą. Nie! O, gdzie my jesteśmy? Co? Jesteśmy w Stumble Guysie?
Stumble Guys przypominają mi takie stare czasy.
Julian, siema.
A Maja? Gdzie Maja? Chyba to...
Nie wiem, może, nie wiem, może Maja już grała w to i, nie wiem, nie przeszła.
Znik.
Może.
Co tu się dzieje? Co to za mapa? Ej, ja to chyba przegram, ja nie umiem takich map dziwnych.
Trzeba się chować.
Jestem pierwszy.
Frytki. Mniami!
No widzisz, jakie dobre frytki, co nie? Aaaa!
Mniami!
Zaraz padnę.
Frytki mniami! A, frytki mnie biją!
No właśnie, frytki nie są mniami już. Bo te bijące frytki nie są mniami.
Nie, jakiś pancake.
Aaaa! No wreszcie tu weszłem.
Co się dzieje?
Ej, nie, tej mapy nikt nie wygra.
No, jest za trudna. No nie, no nie, nie umiem nawet tu przejść. Nie! Żyję!
Przeszłaś?
Nie.
Nie, no co? Ej, tej mapy nikt nie wygra.
No co jest, widzowie? No jest za trudna. My ją znamy.
No nie.
Chyba Julek nie zna.
No ale będzie drug chyba dogrywka w Stumble Guyu, bo no Stumble Guy jest niemożliwy.
No patrzcie na to, no. Dobra, idę do środkiem.
No kolejne burrito, co to ty? Głupie burrito! Ej, przeszłem.
Serio?
Przeszłem jakimś cudem.
Dobra, widzowie, poczekam, aż to przeleci. No nie wpychajcie się. I teraz!
Żyjesz?
LOL! Dobra, jeszcze raz.
No nie, już dwa osoby weszły. Nie no, w Stumble Guyu będzie dogrywka.
Jest, jestem, jestem. Przeszłam burrito.
No, burrito było najcięższe.
Aha. Jakieś tosty, co się dzieje? To jest mapa jedzeniowa.
Dobra, i na końcu jest tylko musztarda, to łatwo.
Ja jestem na tych tostach.
I jeszcze znowu burrito!
Znowu burrito?
Już udało mi się!
No, te tosty spychają.
Przechodzę!
A!
Nie, Oliwia!
No.
No nie, no, chyba to przy...
Jestem na tostach. Nie, burrito!
Szybko! No nie no, naj, najgor... będzie dogrywka, dogrywka.
Eee, pawi... A, a!